Wraz z instalacją WordPressa instalujemy również wtyczkę Akismet. Jest to wtyczka antyspamowa. Za samą wtyczką stoi firma Automattic, która stoi również za WordPressem. Jednak aby w pełni wykorzystać możliwości tej wtyczki, potrzebujemy konta na platformie wordpress kropka com. Ja może przejdę do strony internetowej akismet kropka com. Aby w pełni aktywować tą wtyczkę, potrzebujemy konta na platformie wordpress kropka com. Następnie logujemy się, wybieramy właściwy plan, pobieramy klucz, wklejamy go do wtyczki i aktywujemy. I od tej chwili nasza strona jest chroniona przed spamem. Jeżeli chodzi o plany finansowe, to mamy tutaj do czynienia z trzema propozycjami. Jedna darmowa, dwie płatne. W przypadku darmowej propozycji możemy wtyczkę zainstalować na stronie, która nie jest stroną komercyjną, czyli nie jest stroną, która na siebie zarabia. I w tej sytuacji po prostu chronimy ją przed spamem. W dwóch pozostałych przypadkach uzyskujemy oczywiście ochronę przed spamem, jak i dodatkowe bonusy. I oczywiście możemy ją wykorzystać na stronach komercyjnych. Sama wtyczka jest ponoć bardzo dobra i bardzo skuteczna, ale ja w tym przypadku chciałbym wykorzystać wtyczkę, która nie bazuje na zewnętrznych mechanizmach. Także powrócę do panelu admina, przejdę do wtyczki, dodaj nową i wprowadzę frazę W P kreska spam shield. Wtyczka, która nas interesuje, jest autorstwa Scotta Allena. Proponuję wyświetlić szczegóły tej wtyczki, klikając na odpowiednim przycisku. I zobaczmy, co my tutaj znajdziemy. Na pierwszym miejscu rzuca się w oczy, że jest to wtyczka typu All-in-One i nie wykorzystuje ona mechanizmu CAPTCHA, a chroni ona różnego typu formularze, czyli formularz związany z komentarzami, z kontaktem, rejestracją, chroni również trackbacki i pingbacki, które są wykorzystywane do komunikacji między blogami, ale obecnie wykorzystywane są one głównie przez spamerów. Także możemy wyłączyć trackbacki i pingbacki, korzystając z ustawień WordPressa, jak i korzystając z indywidualnych opcji poszczególnych wpisów, lub też możemy skorzystać z tej wtyczki. A poniżej znajdziemy informacje o wspieranych formularzach, które występują w popularnych wtyczkach, przykładowo Contact Form siedem, Gravity Forms, Ninja Forms i tak dalej. Znajdziemy tutaj również takie wtyczki, które są wykorzystywane komercyjnie, przykładowo WooCommerce, lub też wtyczki, które są związane z budowaniem serwisów opartych na członkostwie. Zasada działania tej wtyczki opiera się na dwóch warstwach filtrujących, jednak to, co jest dla nas istotne, to to, że komentarze, które nie spełniają określonych wymagań, które stawia przed nimi ta wtyczka, nie zostaną nawet dopuszczone do bazy danych, czyli my nie będziemy musieli nawet się nimi zajmować po stronie moderacji. Ja oczywiście polecam lekturę całego tego opisu, niestety wtyczka nie jest przetłumaczona na język polski, ale tak czy owak ją zainstaluję. A po zainstalowaniu oczywiście włączam.
Po włączeniu zauważymy, że żadna nowa pozycja nie pojawiła się po lewej stronie, ale jeżeli przejdziemy do ustawień, to znajdziemy tutaj W P Spam Shield. Ewentualnie możemy skorzystać z ustawień, klikając w tym miejscu. Na samym początku znajdziemy opcje, które są związane z tworzeniem raportów w formie logów, które związane są z pracą wtyczki. Także możemy tworzyć taki raport w odniesieniu do komentarzy, które zostały uznane za spam, jak i w odniesieniu do wszystkich komentarzy. W przypadku rozszerzonej czarnej listy komentarze, które są uznane za spam, są po prostu blokowane, a nam podsyłana jest informacja o adresie I P, z którego spam po prostu nadszedł. W polu poniżej możemy wprowadzać frazy, które zostaną wciągnięte na czarną listę. Jeżeli taka fraza będzie występowała w komentarzu, to po prostu zostanie on zablokowany. A ciągi znaków, które możemy tutaj umieszczać, mogą odnosić się do wyrazów, do nazw, do odnośników, adresów mailowych oraz I P. W tym przypadku system również rozpoznaje wielkie i małe litery i poszczególne frazy wprowadzamy jedną na wers. Także oddzielamy je enterem. Właściwie mamy tutaj do czynienia z podobnym mechanizmem, z którym spotkaliśmy się podczas omawiania ustawień, czytanie. Jeszcze niżej znajdziemy analogiczne pole, z tym, że jest ono powiązane z białą listą. Także włączamy białą listę w tym miejscu, a tutaj wprowadzamy frazy, które będą wciągnięte na tą białą listę. I podobnie jak powyżej, wprowadzamy jedną frazę na jeden wers. Oprócz tego możemy również określić minimalną długość komentarza i ta długość jest powiązana ze znakami. Wartość domyślna to piętnaście. Wtyczka umożliwia nam także wyłączenie trackbacków oraz pingbacków. My oczywiście też możemy to zrobić po stronie ustawień WordPressa, ale warto podkreślić w tym miejscu, że wtyczka chroni te mechanizmy przed spamem. Jeżeli jednak ten spam jest agresywny, to oczywiście możemy wyłączyć te mechanizmy, wykorzystując chociażby te ustawienia. Odznaczenie kolejnej opcji umożliwia nam blokowanie tych komentarzy, które pochodzą od użytkowników ukrywających się za serwerami proxy, a te serwery służą do tego, aby ukrywać swój numer I P. Jeżeli zaznaczymy tą opcję, to w takiej sytuacji będziemy dopuszczali takie komentarze. Następna opcja umożliwia nam wyłączenie szczegółowych informacji technicznych, które są dołączane do powiadomień. I kolejne cztery opcje umożliwiają nam wyłączenie filtrów antyspamowych, które są powiązane z konkretnymi formularzami. Przykładowo formularz rejestracji, formularz kontaktowy, który pochodzi od wtyczki Contact Form, formularze Gravity Forms, jak i inne formularze, które mogą być powiązane z innymi wtyczkami, które instalujemy w WordPressie. W tym miejscu warto podkreślić, że wtyczka chroni również protokół X M L R P C, a my w poprzednim module chroniliśmy ten protokół, a właściwie plik o tej nazwie kropka P H P przed dostępem. Także możemy skorzystać z ochrony na poziomie H T Access lub opcjonalnie skorzystać z tej wtyczki i automatycznie ta wtyczka będzie chroniła ten protokół przed różnego typu atakami na ten protokół. Oprócz tego wtyczka również posiada wbudowany mechanizm ochrony adresów mailowych, które są publikowane na naszej stronie internetowej. I my możemy wyłączyć tą funkcjonalność właśnie w tym miejscu. Wtyczka chroni również pole podpis, które to pole jest powiązane z mechanizmem komentowania. Jeżeli chcemy zrezygnować z tej ochrony, to zaznaczamy tą opcję.
A na dole znajdziemy kilka systemowych ustawień, czyli włączenie aktualizacji, włączenie czyszczenia pamięci, wyłączenie powiadomień i alertów oraz promocja wtyczki. Jeszcze niżej znajdziemy ustawienia, które są powiązane z konkretnymi formularzami, które możemy dodawać do WordPressa za pośrednictwem innych wtyczek. Także jeżeli chodzi już o tą sekcję ustawień, pozostawię ją w spokoju. Tutaj wszystko zależy od tego, z jakich dodatkowych zasobów korzystamy. No dobrze, jeżeli chodzi o blokowanie spamu na poziomie wtyczki, to właściwie wszystko. Wtyczek jest oczywiście o wiele więcej i można byłoby nakręcić osobny kurs poświęcony tylko wtyczkom związanym ze spamem. Ale ja w kolejnych lekcjach chciałbym zwrócić uwagę na to, w jaki sposób możemy chronić nasz serwis na poziomie pliku htaccess.